Gmach przy ulicy Kościuszki należy do jednych z najbardziej charakterystycznych budynków w Kostrzynie nad Odrą. Jest to też jedna z niewielu budowli użyteczności publicznej, która przetrwała wojenną zawieruchę i w dalszym ciągu służy mieszkańcom. Budynek obecnej szkoły podstawowej nr 1, bo o nim mowa, powstał w 1931 roku. Wybudowano go w stylu neoklasycystycznym. Jako budulca użyto charakterystycznej, ciemnej, wypalanej cegły. Charakterystyczną częścią budowli od strony ulicy są dwa ryzality, w których umieszczono podwójne wejścia do budynku. Wprawne oko zauważy, że cztery dziś nieczynne wejścia ozdobione są płaskorzeźbami. Co ciekawe, na wszystkich są młode dziewczęta. Jedne się bawią, inne wykonują prace domowe, gotują, rozwieszają pranie, robią zakupy, a jeszcze inne uprawiają sport. Uwiecznione na rzeźbach postacie nie są przypadkowe. Do 1945 roku w budynku tym mieściła się bowiem szkoła podstawowa dla dziewcząt, a rzeźby miały pełnić role edukacyjne. Drzwi w ryzalitach są obecnie w pełni drewniane, jednak przed wojną były przeszklone. Nad drzwiami znajdowały się herby Kostrzyna. Z czterech ocalał jeden. Można go dostrzec nad pierwszymi drzwiami od strony ulicy Kopernika. U schyłku wojny szkołę przekształcono w szpital wojskowy. Reliktem II wojny światowej jeszcze do niedawna był usytuowany na tyłach szkoły schron, który jednak rozebrano w 2018 roku przy okazji budowy nowej hali sportowej.
W wyniku trwających bez mała 60 dni walk o Kostrzyn szkoła została poważnie uszkodzona. Zniszczeniu uległ dach, pomieszczenia na poddaszu i wieża zegarowa. Przez 9 powojennych lat budynek szkoły stał uszkodzony. Remont ruszył w 1956 roku. Dach odbudowano w skromniejszej formie. Mniej jest elementów ozdobnych, nie ma też śladu po wieży zegarowej, która niegdyś dodawała szkole uroku. Na charakterystycznych, ciemnych cegłach po dziś dzień w wielu miejscach możemy dostrzec ślady po kulach i odłamkach, świadectwo okrucieństwa wojny. W czasach PRL-u jedynka nosiła imię generała Karola Świerczewskiego. Patron doczekał się obelisku. Odsłonięto go w listopadzie 1977 roku w sąsiedztwie szkoły. W minionej epoce składano pod nim kwiaty, a żołnierze wystawiali przy nim warty. Dziś po obelisku nie ma już śladu. Został rozebrany w 2016 roku. Wcześniej zdjęto z niego tablice poświęcone generałowi Świerczewskiemu. W miejscu pomnika jest obecnie parking. Metalowe orły bez koron wieńczące pomnik trafiły do zbiorów Muzeum Twierdzy Kostrzyn. Można je zobaczyć przed wejściem do siedziby muzeum. Przez lata, korzystając z uprzejmości dyrekcji, z budynku szkoły korzystali kostrzyńscy harcerze. Długo mieściła się tu komenda kostrzyńskiego hufca. Sami harcerze spotykali się między innymi w znajdującej się w piwnicy świetlicy i w dawnym schronie pod salą gimnastyczną. Wielu z nich z rozrzewnieniem wspomina lata 70., 80. i 90., gdy harcerstwo w Kostrzynie kwitło. W szkole podstawowej nr 1 jest obecnie 17 sal lekcyjnych, dwie pracownie komputerowe, aula multimedialna. Do tego świetlica, stołówka, biblioteka i skomputeryzowana czytelnia. Do szkoły przylega otwarta w 2019 roku wielofunkcyjna hala sportowo-widowiskowa.